Panowie, zdrowie. Jeszcze kawalera.
Nie no, nawet ładnie wygląda.
Idealnie, więc
I'm viral, TikTok. I'm more than a queen, I'm the king.
Proszę pana, my mamy takie powiedzenie. Love and prosperity.
I'm No właśnie, gdzie jest stary?
I'm a champion.
Mieliśmy zatańczyć.
Ja się będę stresował tylko na pierwszym tańcu.
Taniec tylko, nie?
Kama, dobra, już dzisiaj nie będziemy tańczyć, przecież bez przesady.
No, bo Kama się, widzę, że Kama się stresuje tym, wiesz?
Jedzcie, dziewczynki, ja się napiję. Przecież mam całe życie.
No, na razie na spokojnie, mam nadzieję, że tak zostanie do końca. No pewnie jakiś stres na pewno przyjdzie, nie? Ale oby nie za duży.
Bo Wojtek jest najbardziej zestresowaną osobą.
Obstawiamy, że Wojtek się będzie najbardziej stresował. Pięknie.
Bardzo ładnie.
Jeśli ja nie mogę teraz rozmawiać, jestem na nagrywkach. To jest tak delikatnie.
Jak takie piórko.
Całkiem nieźle.
No nieźle ten model wygląda, no.
Ty masz o niego dbać.
Jasne.
Ty masz dbać o nią, macie się kochać, wspierać.
Jest tak idealnie, że wiesz. Lepiej nie będzie.
Got the whole room looking at you, wanna know who they're looking at.
Ślicznie wyglądasz.
Dziękuję.
Look now, who's that? Oh wow, look now, who's that?
Jeśli miłości, uczciwość, wierność.
So cool, so confident.
Że życie nie opuszczę aż do śmierci.
Who's that?
Dziękujemy wszystkim za przybycie.
Niech bądźcie szczęśliwi i kochajcie się.
Doubt about it, I'm gonna go and get it. Reach up and climb to the top and make my move.
I got the green light, and I'm on my way now, and I'm making waves now.
Jeszcze raz, jeszcze raz, jeszcze
Here I go. I'm on the move and I'm breaking through. Yeah, here I come. Watch out now, here I come. I'm on the go. Watch out now, here I come. I'm a go-getter. I'm a go-getter. I'm a go-getter.